Słyszałeś pewnie takie powiedzenie, że Pan Bóg nas stworzył z jednymi ustami, a z dwojgiem uszu, po to, żebyśmy bardziej słuchali, a mniej mówili. Więcej słuchać, mniej mówić. I pojawił się teraz w internecie wcześniej niepublikowane wideo papieża Franciszka, które nagrał krótko przed śmiercią, mówiąc właśnie o tym. I on mówi o tym: słuchajcie, uczcie się słuchać. Pozwól komuś wypowiedzieć się do końca. Bo takie osoby, które wtryniają się i muszą cały czas mówić o swoich sprawach i koniecznie przekazywać swoją opinię na każdy temat, nawet nie słuchając kogoś innego, mówi, takie osoby nie wprowadzają pokoju. Takie osoby, które cały czas oni muszą mówić i gadać, gadać, nie słuchając, oni nie wprowadzają pokoju. Pokój wprowadza ten, który potrafi naprawdę słuchać drugiego człowieka i skupić się na tym, co on ma w sercu, czego on właśnie w tym momencie potrzebuje, co on chce ci powiedzieć. Ja powiem szczerze, że bardzo to odkrywam w moim powołaniu teraz. Ja jestem ogólnie osobą ekstrawertyczną, więc lubię gadać, <laughs> ale widzę, jak kiedy skupiam się na tym, żeby słuchać, ile to dopiero daje. I teraz jestem w tym momencie u mojej rodziny, tak na marginesie, jak widzicie z tyłu, rodzinka tutaj się bawi. Jestem w Saarlandzie, bo moja siostrzenica przyjęła pierwszą komunię świętą dzisiaj. I tutaj też, kiedy jestem u rodziny, staram się nic nie głosić, żadnych kazań, żadnych konferencji, tylko po prostu być i słuchać i tych starszych, i tych najmłodszych. Piękne doświadczenie. Bardzo Was do tego też zachęcam. Wprowadzajmy pokój przez to, że będziemy słuchać drugiego człowieka i dopiero później mówić, kiedy on tego potrzebuje. Dobrego dnia życzę. Radość i pokój w Duchu Świętym.